Człowiek istota potrzebująca. I trzeba, by prawdy posłuchać, aby prawda powiedziała o człowieczej potrzebie, konieczności potrzebie, o tym, czego nie można nie doświadczyć, nie osiągnąć. W milionowych problemach na tej ziemi ludzie mają miliony problemów jako owoce grzechów. Odstępstwo od łaski i prawdy powoduje cierpienie i wyjście z tego wymaga Boga i Jego interwencji. Dlatego na wszelką ludzką nędzę lekarstwem jest Bóg, który dając słowo prawdy posyła swoich wyznawców, by również głosili prawdę. A w tłumaczeniu dosłownym idźcie i nauczajcie, w tłumaczeniu dosłownym brzmi: idźcie, czyńcie innych sobie podobnymi. Czyli trzeba być Chrystusowym, aby nie być zgorszeniem. Trzeba być Chrystusowym, aby być znakiem, zbudowaniem, pouczeniem, oparciem, zachętą, aby w sobie swoim istnieniem i wypowiedzią istnienia dać ludziom Boga, który to fakt rodzi głód Boga i konsekwencji Chrztu Świętego, w którym człowiek zanurzony jest w Bogu i nim przeniknięty. I to jest największe posłannictwo, jakie dał Jezus na całej ziemi w dniu swojego w niebo wstąpienia, który jest wstąpieniem do nieba, ale nie odejściem. Trzeba, by ludzka natura Jezusa była w niebie, ponieważ Jego przyjście na ziemię było ze względu na ludzi i teraz trzeba, by ludzie ze względu na Boga chcieli być razem u Boga w niebie. Tam czeka Jezus na wszystkich przez siebie na krzyżu odkupionych.
Wniebowstąpienie nie jest odejściem. On jest z nami po wszystkie dni i w tych warunkach otrzymujemy łaski do zaistnienia wiary czystej, wolnej od oparć. Dlatego skończyła się Jezusowa ziemska historyczna misja, ale miłość nieskrępowana uwarunkowaniami ziemi trwa i uświęca wielu. Pożyteczne jest w niebo wstąpienie, bo Duch Święty pochodzi od Ojca i od Syna. I wtedy On, miłość Boga Ojca i łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, trzecia osoba boska, stanie się gościem i oczekiwanym domownikiem sprawiającym uświęcenie. Wtedy człowiek zyskuje Ducha Bożego, który jest duchowością Jego. Wiara to duchowość miłości niestworzonej, funkcjonująca w Tobie. Ta duchowość, ten duch to jest osoba boska, ożywiciel, to jest osoba jednego Boga, który jako jeden Bóg jest Bogiem w trzech osobach. Ten Bóg trójosobowy, niezwykłość, nieskończoność, pełnia i całkowitość. Módl się więc o to, by te sprawy były Tobie nieobojętne, niedalekie, nie bez znaczenia, lecz dar Boży przyjmij jako konieczność, całkowitość i zupełne napełnienie siebie łaską Boga. Świadkowie tego wydarzenia widzieli je oczami, a życie ich później o tym wydarzeniu mówiło czynami. Jawisz się bowiem światu w prawdzie, która z ciebie wychodzi. Oby to nie była straszliwa prawda grzechu. A gdy grzech jest twoją codzienną kondycją, to trzeba by twoje świadkowanie wobec dostrzegających ciebie było zmaganiem się grzesznika utrudzonego, ale kochającego. Wtedy nie ma zgorszenia, lecz jest zbudowanie, ponieważ podobni na ciebie patrzą na ciebie podobnego sobie, lecz ty jesteś o krok dalej, ponieważ jesteś obdarowany wiarą, czyli Bogiem mieszkającym w tobie. I twoje życie człowieka wierzącego jest działaniem Boga, który poprzez ciebie mówi, tobie daje i przez ciebie działa wobec całego świata.
Gdy patrzymy na zepsuty świat, straszliwie zgorszonych, zdezorientowanych ludzi, to to wszystko świadczy o jednej potrzebie. Za mało Boga w dziejach społecznych, w historii współczesnej, za małe oczekiwanie Boga i za małe Jego oddziaływanie wielu, dlatego że wielu postanowiło Bogu zapomnieć, nie brać Go pod uwagę i ufając sobie próbować żyć z pominięciem źródła, aż do samowyczerpania. Ale któż jest tak uczciwy, by patrzeć daleko, widzieć wszystko i sobie prawdę powiedzieć? Dlatego ludzie żyją błahostkami chwili, ubóstwieniem stworzeń, nasyceniem zmysłów, przymusem narzuconym z zewnątrz przez możniejszych i nie mając w pamięci Boga Zbawiciela, próbują gorycz rozpaczy zasłodzić błahostkami tej ziemi, aby wytrzymać samym sobą do wieczora, by się wielu z nich osobowość nie rozpadła, by nie doprowadzili się do rozpaczy, to popadają jeszcze w większy obłęd zakłamania. Ty zaś zmierzysz swoje życie łaską, prawdą, powołaniem i krzyżem. I powiesz Bogu w zawierzeniu, że nie pojmujesz, ale ufasz. I dlatego czekasz. Trwając na krzyżu, co będzie Twoim miłowaniem i z Bogiem współmiłowaniem. Bo dlaczego dzieje świata są takie? Bo był grzech rajski. Bo rodzą się ludzie ze skłonnością do grzechu i grzeszą. Dlaczego Twoje życie jest takie? Bo jesteś uprzedzony grzechami wielu innych. Bo nosisz sobie może nawet straszliwą tajemnicę, która okaże się wielkim, pięknym powołaniem, które wybrzmi wśród zbawionych w ojczyźnie. Dlaczego jest takie Twoje życie? Bo Twoje życie jest akcją ratunkową Boga, który przeprowadza Cię jak przez ogień, abyś nie miał zbytnich zainteresowań związanych z tym, co nie jest Bogiem. Bo życie Twoje jest tajemnicą, której nie zrozumiesz, się Tobie nie wyjaśni.
Bo jak nie nasyci się oko patrzeniem, a ucho słuchaniem, tak nie nasyci się człowiek logicznym rozumowaniem, bo nie pojmie spraw wszystkich i nie obliczy wszystkiego, tak jak bowiem są w matematyce liczby nieobliczalne, tak w życiu są sytuacje niepojmowalne, nad którymi panuje Bóg i które, nie wiedząc o tym, służą Tobie poprzez Ciebie i innym. Bóg zastrzega dla siebie niektóre fragmenty Twojego życia. Zastrzega sobie niektóre relacje Twoje, aby były tylko z Nim. Zastrzega sobie Twoje ciało i Twoją duszę i w tym zastrzeżeniu, wyłączeniu chce, byś był Jego do końca we wszystkim. Nie z przymusu okoliczności, lecz z wyboru człowieka zawierzenia. Wtedy, gdy będziesz z taką miarą hojności przychodził do Boga, wtedy Jego bogowanie w Tobie będzie Twoim triumfowaniem w Nim i w życiu wielu innych ludzi. Jakże wielkim dramatem jest utracenie zainteresowania się Panem Bogiem. Jakże wielkim dramatem jest to, że można żyć bez Boga i można, i można, i można. Jakże wielkim jest dramatem, gdy człowiek w momencie krzyża o utraconym człowieku mówi, że on był dla mnie wszystkim, czyli był bożkiem. To ten, kto o człowieku mówi, on był dla mnie wszystkim, dowodzi własnej niewiary i własnego bałwochwalstwa, jakże daleko ludzie odeszli, by dojść do sytuacji ukrzyżowania, w której o utraconym mówi się, że on był dla mnie wszystkim. To pewnie ten ubóstwiony też już nie miał innych perspektyw, jak tylko stanąć przed sądem Bożym, aby gorzej nie było. Ileż jest takich sytuacji? Ileż jest takich sytuacji, kiedy człowiek, gdy zaangażuje się w zakłamanie, w przymus biorący z zastraszenia i naiwności, ponosząc konsekwencje, nie płacze, nie, nie, wyje.
Jak zwierzę z bólu, bo prawdy przyjąć nie chce i prawdy nie akceptuje, a ponosi owoce zakłamania i żyje w półrozpaczy, albo może jeszcze większym bólu, gdzie wszystko miało być inaczej. Nie tak miało być, krzyczy stchórzony buntownik, który Bogu kiedyś powiedział nie, a dziś od Boga otrzymuje owoce jego wyboru. To tylko owoce wyboru. Po coś ręką sięgnął, to jest ci dane. I oto gdy człowiek trzyma bezsens wybrany w życiu swoim, rozpacza i kończy się kod językowy, by określić, co się stało z tym, który stracił Boga i stracił siebie. Rozejrzyj się, by zobaczyć przykładów wiele. Uzbrój się, abyś nie powtórzył klęski innego uroczego straceńca, któremu służyło ciało i intelekt i ta ziemia, który przyodziewał się w zazdrość innych, w podziw innych, w fałszywą przyjaźń i we współzawodnictwo, w rywalizacji o lepsze kąski tej ziemi. Zatrzymaj swój umysł, zdumiej się Bogiem, przyodziej się prawdą, obwaruj się pancerzem miłości, proś Boga o miłość, a On w tobie będzie zwyciężał.